No dobrze. Tak jak na wstępnym odcinku, ale dzisiaj nie będziemy mieć chemii. Pokażę wam, jak się czuję to karate. Ale wiecie, dlaczego z kranu ostatnio nalałem wodę? No bo nie mieliśmy wody, ale więc się zarażę chyba, ale wy kupcie sobie normalną wodę. Nieważne, przejdźmy do gry. Nie, posłuchajcie. Musicie być napakowani. A ja ubrałem się w mój szlafrok jak w ostatnim odcinku. Najpierw, jak on cię tak wali w głowę, ty musisz kucnąć, kopnąć mu w brzuch. Potem on by chciał cię w brzuch, on tu nie, w nogi, to skacz, a potem w brzuch, to trzymaj go tak potem, zakręć, rzuć i w twarz tak. No, a potem na przykład znów taki ruch będzie. Tak, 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 tak i tak. Teraz on tak, tak, tak i tak, tak. On będzie mnie tak strzelał, ja kucnę i szybko kick ruch. To się nazywa kick ruch. Potem, jak jeszcze jeden przeciwnik tu stoi, to tak. Widzicie? To się tak robi na karatece. Chodzi o to, żeby się skupić na mięśniach i mózgu. Patrzcie. Na przykład są dwa tu na mnie, które mnie tu trzymają. Robię ich w brzuch, a potem jednego biorę i rzucam tu, jednego biorę i rzucam tu. Wstawają, potem się odwracam, biorę i odwracam i o głowę. Następne tu przychodzą, to robię tak. To robię tak, że najpierw na przykład jeden tak mnie wali, a jeden chce mnie kopnąć o tu, jak się kłóci. To tak robisz. Że tak idziesz i on spróbuje cię kopnąć. O tak zrobisz, żeby go przewrócić, a tamtego tu kopniesz. No o tak. Widzicie? Tak to się robi. I patrzcie, robię teraz 6 osobami. Ale to prosty ruch. W koło tu u mnie są. Wszyscy mnie tak walą, kurczę i wszystkie naraz zbiorę. Łapię je i rzucam. Widzicie, jaka to jest karateka? Trzeba się skupić. <laughs> A to mój brat, którego nienawidzę. Marcin.
No dobra, przejdźmy dalej. Trzeba się skupić na karate. Ok, na przykład. Przejdźmy do obronienia. To chce mnie walnąć. Jeden chce mnie walnąć o tutaj, to robię tak, zablokuję. I drugi tu.
Dawaj go z Kacprem wyciągnąć.
No i potem wciąż tak spojrzę i rozumiecie? Taka jakby legenda mocy. Rozumiemy? Patrz. No, że uczyłem się jeszcze na hip-hopie taki fajny taniec. Pokazać wam go? No czekaj, jak to było? O tak, patrzcie. Dun, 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 mm, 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 mm. No tak szło, ale powiem wam jeszcze jedną rzecz. Chronienie i bicie z własnych mięśni. Mięśnie są nasze. Mięśnie się chronią od pakowania. No chodzi o to, że jeden tak cię broni i obracasz się jakby, no o tak. Bronisz się, o tak nogą go przewracasz i pał! Prosto w głowę. Wiecie? Własnych mięśni to się idzie na naszą siłę. Patrzcie, jak ja to robię. Widzicie, jak to się robi? To trzeba mieć mięśnie wielkie, żeby tak pakować. Trzeba ćwiczyć, się gimnastykować. No i ten. Dużo ćwiczyłam, żeby... Ale posłuchajcie, mam tu 1, 2, 3, robię tak. No trzeba to proste. Ale to jest tak jakby się skupia się na naszym mózgu. Widzicie? Patrz. I tylko ostatnią rzecz. W tył i przód. Robię tak. Wiecie, jak to się robi? Skaczesz tak i tak. Potem o tak. Wstajesz tak i bam, i bam. Rozumiecie? No dobra, to koniec na dziś. To mi zajmie długo, żeby grać. Ale spokojnie. Do następnego odcinka będziemy robić chemię. Co dzień najpierw chemia, potem karate. Najpierw chemia, potem karate, dobrze? Więc do jutra.